Tak, Inkwizycja ma wszystko, co chce mieć.
Tak. <clears throat>
Tak, i taka, wiesz, taka kwaśna myśl przebiega Lazarusowi przez głowę. Z kim ja się kurwa zbratałem?
<laughs> No. Wysiada człowiek w pełnej zbroi karapasowej. Jest zakapturzony w takich nito pomarańczowo-złotych dziwacznych szatach, niby mniszych. Część gęby ma w ogóle zmechanizowaną, widać, coś mu już ją rozpruło i to nie jeden raz, ale znając życie i to, z czym ludzie z Ordo Xenos się spotykają, to zazwyczaj są rzeczy, które faktycznie potrafią rozpruć ryja, a nawet wiele więcej.
Nawet takim osobnikom.
Tak. Ten mężczyzna generalnie podaje ci mechaniczną dłoń, tak, witając się.
No to witam się oczywiście, pełna pompa. Nie, zapraszamy do tego.
Tak.
Czy chcę od razu przejść do rozmów? Czy chcę się najpierw może posilić?
Facet nazywa się Rupert Cat. Tak.
Mhm.
Jest dosyć znanym, jakby to powiedzieć, eksplorerem? Nie. Odkrywcą to też za dużo, tak? Dlaczego Explorer używam angielskiej nazwy? Ponieważ w popkulturze jest temu przypisane znaczenie takiej akcji bardziej, rozpoznania akcji i bojem, tak?
Mhm. Rozumiem.
Z czego nie oddaje tłumaczenie polskie i on jest właśnie czymś takim w tej branży.
Ja rozumiem, o co ci chodzi.
Więc <clears throat> on w ogóle troszeczkę tak zdawkowo cię traktuje, nie dlatego, to się da wyczuć, że po prostu nie szanuje komisariatu, chociaż niespecjalnie go komisariat obchodzi, tylko dlatego, że te doniesienia on traktuje akurat bardzo śmiertelnie poważnie. I chce jak najwięcej się dowiedzieć.
No a ja to co, kurwa, gzyms?
Dla niego ty to jesteś zwykły żołnierz, tak? Ty możesz w ogóle nie wiedzieć, co to jest. Dla ciebie to może być bestia z lasu. Albo wielki niedźwiedź, tak?
Mhm. I wiesz, no to po tym moim pytaniu on mi odpowiada na to pytanie, czy chce przejść najpierw, czy chciałby się odświeżyć i może coś zjeść, czy chciałby od razu przejść do przesłuchań i zabrać się do czynności dochodzeniowych, czy... No właśnie, jak on odpowiada na to.
On mówi tak, nie jestem tutaj po to, żeby w basenach pływać, a czas się dla mnie liczy.
Dobrze, dobrze.
Więc powiedzcie mi, dobry człowieku, kto to się dokonał tego odkrycia.
Jaka jest... Ja to widziałem. Ale chciałbym z panem pomówić na ten temat na osobności, jeśli byłoby to możliwe.
No dobrze. No i faktycznie przytaszczyło się z nim, prawda, kilku tam stormtrooperów, tak, szturmowców, <clears throat> którzy jednak No, zostali, prawda, usadowieni gdzieś tam w oddzielnej części, przyjęci, tak? Generalnie zaprowadzono was do tego samego pokoju przesłuchań, w którym ty żeś przesłuchiwał ludzi. Oni stanęli przed
Drzwiami.
drzwiami. Jest ich sześciu.
Pewnie broń mi całą odebrali.
Tak. <clears throat> Za to sam, wiesz, ten Rupert kazał im... W ogóle to trudno powiedzieć, w jakim on jest wieku, tak? Wygląda, jakby miał, no tak na nasze realia 60 lat, ale jest masywny i postawny, siwy na łbie <clears throat> i ma pełno jakichś dziwnych tatuaży.
Mhm. Mhm. No ja wiesz, ja wyciągam najpierw dowody, które znalazłem, podaję mu i mówię, że nawet pan nie wie, jak się...
Właśnie on jeszcze kazał sprowadzić mnóstwo, wiesz, innych ludzi, ale na razie jesteście sami.
Bardzo się cieszę, że pana widzę. Nawet nie pan nie wie, jak bardzo. I wiesz, przesuwam w kierunku niego odznakę i legitymację.
Ale jaką?
No jaką? Inkwizytorską.
Aha, bo myślałem, że dobra. <clears throat> On się na ten widok robi szerokie oczy, że masz ten, wiesz, insygnia, co prawda Ordo Hereticus, ale o, jestem mile zaskoczony.
Działałem, proszę pana, w konspiracji. Zostałem wysłany tak szybko, że nie dano mi żadnych informacji na temat, jak mam się skontaktować, a próby kontaktu niestety niczego nie przyniosły. Jest to tylko i wyłącznie moja wina.
Nie no, nie bądźmy wobec siebie tacy krytyczni. Wątpię, żebyś tutaj był wysłany, wiedząc tak naprawdę, co odkryjesz.
Wiesz, no on się tak...
<clears throat> Tak najczęściej bywa. Ale dobrze, dobrze, że jak rozumiem, <clears throat> nie powiedziałeś reszcie, co to może być, bo to by tylko wzbudziło panikę.
Domyślam się. Domyślam się i tylko kapłan, nasz kapłan medyczny, Adeptus Mechanicus medyczny, tylko badał to i porównywał próbkę kości z próbką tego, ale nie był w stanie tego bliżej powiedzieć. Jeśli mogę wysnuć jakiś wniosek, czy jest to prawdopodobnie coś pochodzenia tyranickiego?
Masz przy sobie te próbki?
No ja mu podałem te próbki.
A, dobra. No on, wiesz, jakieś takie serworamiona <clears throat> wychodzą pod tych połaci, aż kurde, no masa tych ramion, tak? Jakieś szczypce zaczęły po prostu podnosić, tak? Gdzieś inne ramię przytuliło mu się do gęby z taką, wiesz, lunetką malutką.
Mhm.
On to ogląda, obraca, proszę ciebie, tak, ten kawałek kostki, analizuje, jakieś promienie tutaj prześwietlają w tą i we w tą. <clears throat> Definitywnie można tak stwierdzić.
Domyśliłem się też po długości tego, jaką było ork, Warboss był przebity włócznią, że najprawdopodobniej jest Herszt, był przebity, że jest to najprawdopodobniej liktor, duży.
Herszt. To znaczy Mel, ty wiesz,
To znaczy, wiesz, ja widziałem obrazki i mówię, że wiesz, że niby jestem pro. Dobra, no to bez tego po prostu.
no bo dla ciebie to jest po prostu wielki tyranid, tak?
No, bardzo duży tyranid. Większy niż ten, który pokazywali nam na szkoleniu.
Ale facet słucha cię spokojnie, ale mówi tak, obraca to nadal i mówi fascynujące. I w ogóle jakby zignorował to, co ten, ale nagle tak powraca myślami. To, co tutaj znaleźliście, to bardzo, bardzo stary egzemplarz. DNA, które różni się diametralnie od obecnych DNA kodów tak współczesnych tyranidów.
Wiesz, ja czekam, aż on skończy i będzie miał przerwę chwilę.
Obecne potężnie zmutowało przez tyle lat, a to zdaje się wręcz prymitywne. Tak rzekł.
Czy to coś dla nas oznacza dobrego bądź złego?
To, że prymitywne i z innych czasów nie oznacza ani dobre, ani złe, tylko inne. Z jednej strony plus jest taki, że im nowszy tyranid, tym mniej podatny na nasze specjalne trucizny, które na nich stosujemy. A im starszy, no tym mniej na nie uodporniony, to tyle dobrze.
Dobrze, proszę pana. No,
Ale też jego DNA jest czystsze, bardziej się nada do eksperymentów.
bardzo się z tego cieszę, że skorzysta na tym Imperator i Imperium.
Tak, zdecydowanie. No cóż,
Każę przynieść panu zapisy sensorów.
dobrze, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że <clears throat> uda się wam zapanować nad pogłoskami, jakie z pewnością moja obecność już wzbudza między waszymi ludźmi. Przybycie Ordo Xenos może znaczyć tylko jedno. Szczególnie kiedy główne zagrożenie zostało wybite, a mimo wszystko trzeba było wezwać pomoc. Odpowiada taką półmechaniczną manierą.
Mhm. No zrozumiałem to.
Panie, czy byłaby taka możliwość, żebym po części został oddelegowany do pana, do noszenia, przynoszenia materiałów, żeby to nie wyglądało dziwnie i żebym nie został zdekonspirowany? Chciałbym tego uniknąć. Bardzo bym chciał tego uniknąć.
W celu uniknięcia zdekonspirowania na pewno się coś wymyśli, ale wolałbym odsunąć was na pewien czas i wzywać, kiedy będzie to na pewno potrzebne. Proszę jednak mieć pewność, że skoro wy byliście tam, macie jako takiego doświadczenia, a poza tym jesteście bratem akolitą, nie omieszkam korzystać z waszych usług.
Dobrze. Rozumiem i będzie to dla mnie wielki zaszczyt.
Będziemy musieli natychmiast ewakuować ludność cywilną. Więc proszę im to jakoś wytłumaczyć z łaski swojej.
Mhm, dobrze. Wytłumaczę to i każę panu przysłać zapisy sensorów. Wiesz, Lazarus wychodzi trochę na takich miękkich nogach, odebrawszy legitymację i insygnia.
Mhm.
Wiesz, chowając je po kieszeniach gdzieś tam i każe przysłać temu. Uwaga, uwaga, ulubionemu porucznikowi, żeby przyniósł mu wszystkie zapisy sensorów
O mój Boże.
z tamtej akcji. Niech się młody szkoli.
No. No tak, bo twój ulubiony porucznik oczywiście przybywa. Jakby inaczej. No, jest tutaj na miejscu, jest, prawda, ten. Wszystkie naręcza dokumentów, jakieś płyty z zapisami oczywiście przedstawia. Znaczy, przepraszam, akolicie. No i no tak, no.
Dobra, a ja w tym czasie idę do kapitana.
Mhm.
Powiem mu, że inkwizytor mnie przesłuchał, rozmawiał ze mną, akolita.
Akolita.
Przesłuchał mnie i powiedziałem mu wszystko, co wiem. I życzy sobie, aby ludność cywilna została ewakuowana.
Mhm.
Tak więc należy... Chciałbym się spotkać z bogaczem, którymś bogaczem, tak jak kazałem im wybrać między sobą jednego gościa, który będzie się ich reprezentował i robotnikom tak samo, nie? Żeby każda z grup społecznych miała swój głos i chcę się z nimi spotkać w kaplicy.
No dobrze, zostanie coś takiego zorganizowane. Wyślę od razu gońców, wszystko się rozeznają. Natomiast kiedy jeszcze przechadzałeś się może gdzieś tam po okolicy, to dostrzegłeś, że przyleciała druga Walkiria tym razem, też obaczona insygniami Ordo Xenos.
Aha.
Tylko ta, wiesz, zrzuciła taki wielki zbiornik jakiś dziwny, tak? Znaczy kontener, a w środku był zbiornik.
A, kurwa, ja się zapomniałem zapytać, a co robi tu Holtz?
Tak?
Mogę jeszcze tak się wstecznie zapytać? Tego akolity?
No powiedzmy, ale on nie wie, kto to jest Holtz.
Komisarz Holtz, bo wszędzie, gdzie dotąd byłem, gdzie coś się działo, to widziałem jakieś jego znaki bytności.
<clears throat> Trudno mu, wiesz, wytłumaczyć, bo on dostał wezwanie tutaj z badania tej sprawy, ale jego nie interesują kwestie militarne, wiesz.
Mhm.
Tam.
Dobra, to idę teraz tak. Ludziom mówię to, co na następnym apelu powiem, to będzie na temat tego, że